Co ja widzę w U S A? Witam, witam, prosto z Chicago. zero stopni w Celsjuszu i patrzcie tutaj, co się dzieje. Atak zimy w Ameryce. Nasypało, kurczę, dzisiaj pięknie. Na dwadzieścia osiem milimetrów. <laughs> Nie, kurczę, nie wiem, co się dzieje z tą pogodą. Ale już pięknie cieplutko było. Kurde, kiedy? W piątek w tamtym tygodniu dwadzieścia sześć stopni. A tu znowu napieprzyło. Wiadomo, ten śnieg zejdzie szybciutko. Nie minie nawet, kurczę, dzień pewnie i to wszystko zleci, ale... Ale tak czy inaczej, rano już całe buty mokre, bo kurde chlapa była na ten, przed autem. Nawet mi się nie chciało odśnieżać tego, stąd, stąd ta ładna lawina śniegu na masce. Wycieraczki wszystko zbiorą. Tak wygląda Ameryka z rana. Nie wiem, napiszcie w innych częściach yy, planety, gdzie mieszkacie, czy tak samo jest, kurczę, bo w Po-, rozmawiałem tam z Polską yy, w niedzielę, no to, to też podobno w, w Polsce taka pogoda dziadowska jak tutaj, nie? To było, no śnieg padał, nie? W niedzielę. Troszkę posypało. Dzisiaj znowu, kurczę, troszeczkę posypało. Nie mam nic przeciwko śniegu, no ale po co to? Nie mogłoby być już wiosna, lato. Ludzie się w ogóle inaczej czują, jak jest słońce. Nie wiem, nieraz tam oglądam, ogl-, znaczy oglądam, tam czasami coś oglądam, ludzie z Anglii gdzieś tam na-, nadają, nie? To tam masakra z tą pogodą, w takim, ja nie wiem, jak, no wiadomo, kwestia, kwestia przyzwyczajenia pewnie, nie? Żeby się przyzwyczaić do takiej pogody, ale cały czas jest, kurczę, pochmurno, pada, wilgoć. Troszeczkę, troszeczkę jest przewalone. A tutaj też. Wczoraj podobno wieczorem grad padał, wiatry, wiatry, wichry. Wiadomo, coś tam na pewno rozwalili, nie? Osta-, ostatnio się ktoś pytał, czy był tu jakiś huragan, coś tam było w, to, w tym, e, w Chicago, ale to mówię, to tam troszeczkę wiatr, mo-, zależy jak na to, jak na to patrzeć, nie? Wiadomo, jak coś komuś się zniszczy, to powie, że huragan, nie? Że, że był tornado czy coś, wiadomo, przy-, zawsze jak coś kogoś dotknie, to inaczej na to ktoś patrzy, nie? A tak z innej strony, no to jakiś tam wiatr powiewał, coś tam troszeczkę powywalało komuś jakieś płoty. Hm. No tak to mniej więcej wygląda. Ciekawe, czy policja będzie dzisiaj stała. To po prawej stronie zawsze stoi koło sklepu. Czy dzisiaj będą stali, czy w akcji?
O, zaraz się okaże. Oni tutaj stoją po prawej stronie, czekaj, gdzieś tu dalej. O, za tym kolejnym tym stoją. Jak ten czerwony napis świeci po prawej stronie, oni tam dalej po prawej stronie stoją. O, nie ma ich dzisiaj, zaspali. Tutaj albo troszeczkę wyżej. Nie, nie ma ich. Nie chce im się stać w taką pogodę, bo ludzie i tak powolutku jadą. Tu jest e, dopuszczalna prędkość trzydzieści pięć, a ja jadę za gościem trzydzieści, nie? Czy jadę za gościem, zaraz będę jechał przed gościem, no bo troszeczkę się z wami zagadałem i tak sobie jadę powolutku. No ale trzeba troszeczkę przyspieszyć, bo nie ma lipy. Trochę śniegu popadało i ludzie od razu powoli, kurczę, jeżdżą, nie? Ja pamiętam, jak w Kanadzie jeszcze autobusami jak jeździłem, to tylko z początku to mnie to dziwiło, nie? Tak w Polsce człowiek przyzwyczajony do śniegu, do wszystkiego. W sumie w Kanadzie oni też powinni być przyzwyczajeni, nie? Tam jak troszeczkę spadło śniegu, to masakra, nie? To normalnie autobusy, kurczę, ten... E, czterdzieści na godzinę, nie? I ani, ani grama więcej, dwadzieścia na godzinę. Tam to było, kurde, przewalone. Autobus spóźniony godzinę, dwie godziny. Tylko że było, pamiętam pierwszą zimę w Kanadzie, no to kurde śniegu dopieprzyło po, po kostki, po kolana, nie? A czasami, pamiętam, z początku dużo autobusami jeździłem, to ten, to w Kanadzie jest popieprzone, bo tam ubezpieczenie na auta było drogie, nie? To, nie wiem, kiedyś nagram taki filmik, ale kurde, to naprawdę ubezpieczenie kosztowało tyle, że ja myślałem, że nigdy w życiu autem tam nie będę jeździł, nie? Ale później się to troszeczkę, później się troszeczkę zmieniło myślenie. Hm. Później miałem dwa auta, nie? No ale to, ale to mniejsza z tym. Ale odnośnie jazdy właśnie, to naprawdę ludzie tam są pod względem jazdy <coughs> pod względem jazdy, jak coś spadnie śnieg, to tam już była masakra. A autobus też tam na przykład, nie wiem, autobus przykładowo jechał co, zależy na jakiej linii, nie? No ale przykładowo co pół godziny. Ale jak czasami dopieprzyło mrozu albo śniegu, no to nie było autobusu dwie godziny tego, co miał jechać, a później na przykład cztery naraz jechało, jeden za drugim. E, kurde, czasy, czasy były wspaniałe.
A teraz ludzie narzekają, auta, wsiadają do ciepłego auta, narzeka, że musi odśnieżać. Ja nie odśnieżam, ja wycieraczkami cyk, cyk i jadę, nie? Ale na przykład w Polsce chyba nie można tak ze śniegiem jeździć. No nie wiem, jak jest w Polsce, napiszcie, jak, jak tam są prawa odśnieżania samochodu. Ten śnieg i tak mi spadnie, to po co odśnieżać? Nie, odśnieżyłbym, jakbym kurde nie zmoczył sobie, buty mi przemokłe, nie chciałem już mi się wracać. Już wsiadam do auta, za chwilę nagrzeję, to mi buty przez drogę wysną, żeby było świeżutko. <laughs> Kurczę, aż mnie ciekawi, tu jest ten, tu są ładowarki Tesli, nie? Elektryczne. Ciekawi mnie, ile aut będzie, bo z rana przeważnie nie ma, nie? Jak je teraz ten, jak je było ciepło, to z rana przeważnie, no jedno auto czasami było, a tak to jedno, dwa auta czasami nie było. Ciekawe, czy ludzie się przestraszą tej pogody i już będą ładowali tutaj z rana. Zaraz dojedziemy, zobaczymy. Nie wiem, czy wy to widzicie na filmie, na kamerze, powinniście to przetrę widzieć, ale jedna tylko Tesla stoi. Także później pewnie będzie zamieszanie. dwanaście ładowarek, dwanaście ładowarek pewnie będzie zajętych. No ale tak to jest czasami, jak, jak jest. Dobra, jadę, kurczę, bo jadę za tym gościem, tu sobie rozmawiam z wami i jadę za nim i chyba nie dojadę, jak tak będę jechał. Pięknie sypie. Ja lubię taką pogodę, żeby sypało, tylko takie jeszcze duże, duże płachty śniegu. Pięknie i biała droga. Co by nie było, tylko lodowato i można śmigać. Fantastycznie. Kurczę, teraz fajnie sypie, takie duże płatki śniegu. Napieprza pięknie. A ja kończę ten piękny wpiście z innych części planety. Jak tam u was wygląda sytuacja? Czy zasypało świat, czy tylko u nas? Pozdro.